Kiss me hard before you go. Baby, I got the summertime, summertime sadness. Summertime, summertime sadness. Oh, oh. Think I miss you forever. It is better than ever.
Robimy tosty. To trochę niehigieniczne, bo dotykam je rękami. Właśnie sobie śpiewałyśmy. Eliza zrobi super montaż, żebyśmy nie wyglądały jak wariatki. To jest nasza góra tostowa.
Yeah!
Yeah!
Siemanerko.
Witam Państwa.
Hejka! Chciałabym Was przywitać na tygodniu vlogów. E, są to bardziej zlepki w jednym vlogu z całego tygodnia, ale cóż, nie, nie mamy... Powiem Wam tak, chciałybyśmy częściej wrzucać coś z Sarą, ale po prostu nie mamy co nagrywać, nie mamy kontentu tak naprawdę. E, jedyny content zaplanowany, jaki miałyśmy, to Summer Bucket List, ale i tak nie, nie zrobiłyśmy każdego kroku. E, I zbieramy się do wypełniania y, tych punktów <laughs> z Summer Bucket List w zimę, e, jednakże nam też to idzie bardzo ciężko.
To będzie taki vlog typu Spend a week with me.
Taki typical week u mnie na nauczaniu domowym, sto dni przed maturą, jak to wszystko wygląda, a u Sary taki akademicki tydzień e, przed obroną licencjatu, także...
Jakby, sorry, to niezbyt aesthetic pleasing tło tam. Tutaj mam spokój. Muszę iść zrobić ksero, muszę iść do pracy i muszę kupić flamaster do tablicy, bo moje flamastry, które są w klasie, są totalnie suche. Ja już mam dość po prostu pisania jednym flamastrem i on się kończy i potem muszę brać drugi, on się kończy, muszę brać drugi, potem muszę brać pierwszy, bo tamten w sumie już trochę się ogarnął. Dalej, więc... Więc skoczymy do action, skoczymy do punktu ksero.
I może Wam powiem, co mniej więcej u mnie teraz. E, prowadzę ogólnie kolki, kor, kolki, korki z angielskiego, e, zajęcia wyrównawcze i dodatkowe. I zaraz przychodzi do mnie uczeń, który nazywa się Janek. I przygotowałam y, tutaj jakieś kserówki i w ogóle to jest zegarek, który kupiłam z Sarą, jak byłam w Ikei. Y, I zostało siedemnaście minut do moich zajęć, więc...
Okej, w każdym razie trzeba umyć twarz. Ja, każda vlogerka, myję twarz. W ogóle to pewnie będzie się dość różnić od vloga Elizy, bo ja po prostu sobie wyobrażam, że jej vlog jest mega poukładany.
Mój będzie raczej chaotyczny, ale wyglądam głupio.
W momencie, jak to nagrywałam, Sara właśnie do mnie napisała, że jej strona vlogu będzie bardzo chaotyczna, więc jakby Sarka, don't worry, moja strona vlogu też jest mega chaotyczna, bo tak właściwie nie mam planu, co mam nagrywać. Moje życie nie jest jakoś ciekawe, odkąd nie chodzę do szkoły, w sensie siedzę w domu, ewentualnie wychodzę na jakieś zajęcia muzyczne czy coś, a tak to, nie wiem, po prostu nic się nie dzieje takiego, prowadzę korki, więc no wow.
Dokładnie. To jest jeden z moich ulubionych kubków. Prezentuje się tak. No w środku jest kawa z syropem waniliowym. Bardzo polecam syrop waniliowy. Bo przez miesiąc... Miso. I to dosłownie chyba przez miesiąc. Spróbujcie nagrać coś z kotem. Spróbujcie nagrać coś z kotem, naprawdę. Ja to chyba przez miesiąc w trakcie sesji po prostu... Dzień dobry. Jakie są cele mój na ten tydzień? Chcę na pewno um, czytać więcej, bo teraz mam w sumie bardzo dużo wolnego czasu. Kupiłam taką książkę The Secret History jeszcze w sierpniu i nadal jej nie przeczytałam. Ja jako dziecko bardzo dużo czytałam i bardzo lubiłam czytać, więc bardzo chciałabym do tego wrócić w ogóle. Chciałabym na pewno dzisiaj poćwiczyć chociaż raz, chociaż raz albo dwa razy na gitarce. Eliza, Eliza, shout out to Eliza, pożyczyła mi swoją gitarę e, w zeszłym roku, jakoś na wiosnę i ja nadal ją mam. Ja nadal się na niej uczę, w sumie nauczyłam się może jakichś dwóch piosenek, z czego już ich zapomniałam. E, uczę się aktualnie Francis Forever, Mitski. Ja jestem ogromną fanką Mitski i Francis Forever to jest jedna z moich ulubionych piosenek. E, umiem tak mniej więcej początek, ale chciałabym się nauczyć w sumie. W sumie super by było, jakbym w tym tygodniu się nauczyła jej do końca, albo chociaż tak do... Mm, tak siedemdziesiąt procent, siedemdziesiąt procent. To jest następny cel. Aha, główny cel, pisać licencjat. Musimy pisać licencjat, ponieważ gonią mnie terminy. Wspaniale. To było bardzo chaotyczne.
Mój kot przyszedł. Ogólnie on jest bardzo częstym gościem na tym kanale. Yy, I mam nadzieję, że Sara też dogra swojego kota, bo Sara ma małego kota. W sensie on już nie jest aż taki malutki, ale dalej jest bubaskiem i w sumie ma go od bardzo niedawna. Nazywa się Miso i jest przesłodki, więc mam nadzieję, że będzie tak często gościł na kanale jak Nekuś. A Nekuś po prostu to jest mój najukochańszy synuś świata. Patrzcie teraz, jak sobie ogląda coś tam na dworze. <laughs> Love him.
Ale super przejście, ale super. Ogarnęłam się.
Pogoda dzisiaj jest jak wiatr, więc za dużo nie powiem. Jak zawstaw tutaj, nie wiem, muzykę z Subway Surfers i będę szła. Dojechałam do pracy wcześniej, więc ja będę lecieć, nie będę was brać ze sobą do pracy, bo jakby lol. Teraz was żegnam.
Hejka, hejka, właśnie skończyłam korepetycję i wyszłam do Biedronki. Dosłownie nie wiało wcześniej, a dopiero jak zaczęłam nagrywać, to zaczęło wiać, także o co chodzi? W każdym razie idę do Biedronki, bo muszę kupić camembert, bo moja mama będzie robiła hamburgery, a jako że ja nie jem mięsa, to będę miała w środku camemberta i ona powiedziała, że to będzie dobre, więc zobaczymy. Ja w ogóle kocham sery. Sery to jest najlepsze jedzenie pod słońcem, więc lecimy.
Hej, wróciłam właśnie do domu. Wzięłam sobie pomidorówkę. Au, au, au. Skurcz miałam w stopie przez chwilę. Mmm. Dobra. Przeczytałam trochę książki mm, na dworcu, więc to jest super. Wiem, co będę robić. Będę oglądać trzeci odcinek The Last of Us. Jestem taką fan, ogromną fanką The Last of Us gry. E, jakoś mm, na wakacje w zeszłym roku obejrzałam w sensie let's play ze wszystkich gier, w sensie z jedynki i z dwójki. To jest po prostu... To był całkiem spoko dzień. Jestem zadowolona z tego, jak mi poszło w pracy. Dzieciaki też były zadowolone, bo oddawałam im testy. I akurat spoko oceny wyszły. Zawsze kocham dorysowywać koło ocen ich. Jakieś takie gwiazdki uśmiechnięte albo kotki i jest takie amazing, great job i tak dalej. I oni się tak cieszą z tego. I każdy się patrzy jakby na przykład, o, ja mam gwiazdkę, a ty masz kwiatka, a ty masz coś i to jest takie wholesome. Dobranoc. Buziaczki! Estetyk ujęcie zero jeden, wtorek, I guess. Teraz chcę spróbować.
Okay, try, try mine. It's really good.
Moje jedzenie to wygląda jak zdechły szczur. Są fryteczki z Dominika. Hello. Jest jej jedzonko. Będziemy sobie jeść. Jesteśmy totalnie zmęczone.
It's closer than
We're going. Patrzcie, jakie ładne niebo. Wiecie co? Hejt na Sarkę, hejt na Sarkę, potężny hejt na Sarkę. Czemu? Gdyż przyszłam na styk, a myślałam, że się spóźnię. Biegłam, a teraz dzwonię do Sary, a ona dopiero wychodzi z domu. Mhm, mhm. Więc już wiecie, która część tego kanału jest lepsza. <laughs> Żartuję oczywiście. I teraz na nią czekać na ławkę i zaraz ona powinna przyjść, bo ja nie chcę wchodzić bez niej. To by było takie awkward dosyć. Musimy uzgodnić, co zamawiamy, jakby hello. W ogóle ciągle zapominam, że jak nagrywam, to muszę się patrzeć w aparat, a nie tu. Nie na siebie, tylko w aparat i that's so hard. Czy ja mogę przestać w ogóle... Przepraszamy Sarą, że gadamy co chwilę po angielsku, ale to jest jakby tak głęboko w naszej krwi, że po prostu nie mogę przestać tak mówić i wy nawet nie wiecie, jak jest ciężko, jak ja gadam z osobą, która wiem, że nie zna angielskiego i próbuję szukać zamienników polskich i wtedy po prostu gadam tak, jakbym była, nie wiem, zimno. Gadam wtedy, jakbym była jakaś głupia czy coś, ale ja dosłownie urodziłam się w Polsce, a zapominam tego języka, po prostu tak często używam angielskiego, że jakby używam dwóch naraz. Chcesz coś powiedzieć? Kocham to, że dużo naszych vlogów zaczyna się tak, że jest ujęcie jedzenia, a potem ciebie i ty coś mówisz.
Dostałam całe ciasto.
Pięknie. Tak, to jest torcik norweski, a to jest beza z orzechami.
A to jest kubek z muminków. Z jakimiś baziami, kocham bazie.
Przesłodki.
Widzicie? Patrzcie, to jest Eliza, a to jestem ja.
Tak. Bardzo podobne.
To jesteśmy my.
Skąd oni wiedzieli, jak my wyglądamy, Sara? Oj.
Albo nie, to jesteś ty jednak. Bądźmy mądre.
Nie, dobra. Próba smaku. Znaczy, ja już znam to ciasto, ale robię próbę. No, na trzy.
Czekaj, muszę wziąć wszystkiego po trochę, żeby był dobry smak.
Mhm.
O nie, czekaj, trochę się rozwaliło. Okej, raz, dwa, trzy.
Teraz muszę spróbować twojego, a ty mojego. Muszę wziąć trochę orzechów. Mhm. Mmm. Ale dobra. Nigdy w życiu nie smakowała mi beza. To jest pierwsza beza, jaka posmakowała w życiu.
Serio?
Mhm.
Bezy są super.